Tak, tak, nie pomyliliście się, oglądacie Zagrajmy w Pokémon Moon na konsoli Nintendo 3DS. I jesteśmy na drodze numer 3, gdzie musimy iść teraz tutaj, tak mi się wydaje. Mele Mele Meadow. Mamy jakieś odgłosy Pokemonów i spotkaliśmy asystentkę profesora Lili. Nibi, wracaj! O, Hikomikos, Nibi uciekł właśnie z mojej torby. Będę musiał za nim latać, jejku. Nie chcę, żeby wpadł w kłopoty. Twoje Pokemony znają różne ataki. I w tej trawie będą nas atakowały Pokemony. No pewnie. Użyjemy Hold Back, aby później właśnie rzucić Pokebola i spróbować go złapać. Teraz już jest wystarczająco osłabiony. I został złapany. Nowy wpis do Pokédexu. 91 punktów doświadczenia. Lilliganta zdobyłem już wcześniej z Wonder Trade'a. Ach, nazwiemy i puścimy w Wonder Trade'a znowu. Do boksa przesłany. I my tam nie możemy przejść. Czy mam jakieś repele w ogóle? Jak się on nazywa? Ori co? Orico Rio. Orico Rio. Przecież ja go tym dobiję, chyba że będzie jakiś słaby atak. Słaby, proszę słaby, proszę słaby, proszę słaby. Proszę słaby. A jest to... Słaby, super.
O, wyskoczył. Czemu tak ciężko go złapać? Jest. Nowy wpis w Pokédexie. Tworzy elektryczne wyładowania, pocierając wzajemnie piórami. Tańczy naprzeciwko wrogom, elektryzując ich pięściami, uderzeniami.
O, oż ty. Dziękuję ci, Hikomikos. Dziękuję Moonshaksowi również. Okoriko właśnie tutaj się pojawia. Oricorio. Jak ja go wymawiam. Jest z różnych typów. I ma właśnie typy zmiennych form. Czyż to nie interesujące? Wracaj do mojej torby. Hej, Hikomikos. O, i Lil jest z tobą też. Jak leci? Hał? Właśnie skończyłem mój trial. Hej, Hikomikos. Chciałbym zobaczyć, czy nauczyłeś się czegoś z właśnie wyzwania. Zmierzmy się. Wow.
Kolejne poziomy. Dzięki Ekspszczerowi. Kogo wybrać? Brion. Super efektywne. O, gościu, chciałem pokazać ci moje Pokemony z najlepszej strony. Przez chwilę dłużej. 280 hajsów za wygraną. Czy mierzyliście się z totemem Pokemonów? Wygląda, że jesteś coraz silniejszy. Witajcie, widziałem, że mogę na was liczyć. Dziękuję, że znaleźliście Lili dla mnie. O co chodzi? Dopiero skończyliście swój pierwszy trial? Zakładam się, że nauczyliście się jakichś stylowych ruchów. Haha, racja. Hala prawdopodobnie zaciera ręce. Co masz na myśli? To część triala, prawda? Po pokonaniu każdego na wyspie czeka cię pojedynek z Kahuna. To nazywa się wielkim wyzwaniem. Dla niektórych, którzy szukają ruchów Pokemonów, będzie lepiej zmienić typ walki. Mam pomysł. Ja wam to ocenię. Powróćmy do Iki Town. Tailwind przez drogę 3. A.
Czekałem na ciebie. Wiem, że nie jestem trenerem, ale wiem, jakie to musi być duże osiągnięcie dla ciebie. Fiu, fiu. Ten <laughs> cały czas z tej torby wyskakuje. Kakuna z Melemele jest silny, kuzynie. Jest trenerem, który może używać walczących typów Pokemonów. I dobrze by było użyć jakichś psychicznych lub latających. Gratulacje za przejście triala w Verdan w jaskini Verdan. Czy chcesz zmierzyć się? Czekałem na to. Ho! Jestem Hala. Jestem kahuną wyspy Melemele. Powinniśmy rozpocząć? Niech rozpocznie się wielkie wyzwanie wyspy. Ups. Zapomniałem, że wszelkie walczące typy będą super efektywne na mojego Munchlaxa.
No nie. Biedny Munchlax. I Makuhita jako ostatni. Użyjemy dziobania. <coughs> No nie mogę się ruszyć, fajnie. Jeszcze raz. Super efektywny. Ale został. Ability Star ma? Nie. Po prostu P. No to jeszcze raz. A, uleczył się dziadyga. Tym razem knockout. Dobrze rozegrane. 2400 hajsów za wygraną.
Ha, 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 ha. Zaskoczyłeś mnie. Coś za dobrze wytrenowane Pokemony. Tapu Ko Ko Ko. Ło, na niebiosa, to Tapu Koko. Widocznie przyglądał się tej walce. Przyjmij ten Z-kryształ jako moc dla swoich Pokemonów. I dostałem kolejny kryształ. Grand Trial kompletny. Dostałem Fightinum Z, który pozwala na używanie walczących typów ataków. I właśnie tak wygląda ten atak podczas użycia. Dobra, kończymy. Musimy przekroczyć 20 minut, trudno. Mrrr. I ten Tauros, którego tutaj napotkaliśmy na drodze. Mam pomysł. Co ty na to, aby przejechać się na Taurosie? Dobra, w kolejnym odcinku. Na razie, bo już za długo. Cześć.
No co jest grane? Nie czekaj. Zostaw lajka i kliknij w subskrybuj. Pa!